Uff. No, czekaj, spokojnie. Siemanko, dzisiaj wjeżdża nowy eksperyment i będę kradł torebki z...
Missus Lillyy!
Dokładnie tak. Zobaczymy, czy ktoś mnie napadnie, czy ktoś mnie złapie. Ile będzie tych osób, możecie już pisać w komentarzach. Pamiętajcie o łapce w górę, jak wam się spodoba. I przewijamy do materiału. Whip. Zajebiste społeczeństwo mamy.
Nikt nie powie.
Nikt. No dobra, Lili, tam to nie wyszło, nikt za tobą nie biegł, więc w takim razie musimy obrać nową taktykę. Będziesz teraz podchodzić do ludzi, pytać się o jakieś miejsce, zagadywać ich i zobaczymy, może wtedy zareagują, co nie?
Dobra, trochę się boję, ale robimy to.
Będzie dobrze. Dobra.
Say what?
U, u. Spokojnie.
Gratulacje.
Ej, wiesz co powiem ci?
Dobra robota.
Zajebiście.
Naprawdę mało osób pomagają.
Jesteś jedyną osobą.
No. Stary, dzięki, dzięki, w sensie, że jakby nagrywamy to oczywiście.
Możemy sobie to wsadzić na YouTube'a? Dzięki.
Super, dzięki. To są właśnie te krzaki, w które przed chwilą wpadłem.
Były dwie osoby, które mi pomogły, goniły Daniela i ja jestem cały czas zestresowana, ręce mi się trzęsą.
No i to chyba koniec odcinka. Jeśli chcecie kolejne takie odcinki, łapka w górę, subskrypcja i owszem, obserwacja dla missus Lillyy na Instagramie.